Co pana zdaniem zapowiadał tak naprawdę pan premier w tym swoim wystąpieniu? Wiele osób twierdzi, niektórzy komentatorzy tak to interpretowali, że były tam jakieś zawoalowane groźby, że były groźby tego, że w ogóle nie będą uznawane decyzje pana prezydenta. Czy tak to należy odczytywać, czy to po prostu może tylko taki P R, z którego właśnie pan Tusk słynie?
Nie, wydaje mi się, że jednak to były zapowiedzi. Wydaje mi się, że była jedna zapowiedź dominująca, jedna poboczna. Zapowiedź dominująca to była po prostu kontynuacja przywództwa Donalda Tuska w obozie rządowym. To był po prostu komunikat: ja dominuję, ja tu rządzę, macie mnie słuchać, podoba wam się, nie podoba, musimy robić swoją robotę. To był komunikat dominujący, a komunikat poboczny był taki: nasze wcześniejsze naginanie prawa, my się go nie tylko nie wstydzimy, ale jak będzie trzeba, naginanie i łamanie. To będziemy je kontynuować, mimo że jest nowy prezydent i jak będzie nam za bardzo fikał, to będziemy go ograniczać w imię demokracji walczącej. Tak odczytuję, tak odczytuję to, co Tusk powiedział, tak? Czyli moim zdaniem dał taki nie do końca wyrażony wprost sygnał, że rząd i z nim na czele jest gotów do twardej gry i nawet pozakonstytucyjnego rozszerzania swoich kompetencji. Czyli to, co robił wcześniej, ignorując ułaskawienie ze strony prezydenta Dudy, ignorując konieczność nowelizacji ustaw, żeby przejąć T V P czy prokuraturę i pewnie w paru innych miejscach też ignorując ramy prawa w imię tak zwanej demokracji walczącej. Wydaje mi się po prostu, że tutaj była afirmacja tej doktryny bez użycia tych terminów.